Między morzem a górami jedzie pociąg z literkami. Pierwsza jest literka A, a związane nóżki ma. Druga jest literka B, ma dwa brzuszki, sunąć chce. C literka numer trzeci jest jak księżyc, lecz nie świeci. Tu za C już D nas woła, D to kreska i pół koła. F w następnym wagoniku ma trzy kreski przy patyku. F jest w kształcie semafora, który stoi tuż przy torach. G to jest połowa kółka, a na dole jeszcze półka. H w następnym jest wagonie, H jak ławka na peronie. Na ławeczce sobie śpi krótki patyk, czyli I. Tu kolejna litereczka J wygląda jak laseczka. K litera to dziwaczna, ma przy kresce dziób jak kaczka. Patyk leży, drugi stoi, to jest L, kochani moi. Pociąg zbliża się do mostu, most to M jest tak po prostu. Nagle błyskawica, piorun, to N wpadło do wagonu. Wyszło słońce, wiecie co? Głowa słońca to jest O. B tak bardzo schudnąć chciało, z jednym brzuszkiem B zostało. By brzuch nie spadł na podłogę, R do P dostawia nogę. W tym wagonie sznurek jest, zwinął się w literkę S. Duża kreska nad nią mała, to jest T litera cała. Tutaj budzi się ze snu rogal z makiem, czyli U. Gdy do U dodamy U, wyjdzie nam literka W. Jedzie Y jak wielka proca lub jak drzewo obok dworca. Jedzie pociąg znów zygzakiem, no bo właśnie Z jest takie. Jeszcze dwa wagony są, w pierwszym jadą M i O, a w ostatnim grupka śpi, nie sici uszy zi.
Prosimy klasę pierwszą B.
Poznajmy się nawzajem, kto jak na imię ma. Przedstawmy się nawzajem, niech każdy wszystkich zna. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zacznie Zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Już znamy się nawzajem i kto jest, to ja wiem, a skoro cię poznaję, chcę z tobą bawić się. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Wesoła szkoła nasza, za tyle różnych ma, a każda nas zaprasza, więc idźmy tam raz, dwa. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Gdy pani o coś pyta, do góry palce dwa, a gdy ktoś odpowiada, słuchamy cicho sza. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Kąciki w naszej sali są takie, że ho, ho, tam chętnie się bawimy, pomysłów mamy sto. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą.
Pierwszaki, dzieciaki kochane, zapraszamy wszystkich na nasze pasowanie.
Lecz sobie nie myślcie, że to będą cuda, my sami nie wiemy, czy nam się to uda.
Chcemy wam zaśpiewać, recytować ładnie, proszę się nie gniewać, jeśli źle wypadnie.
A więc pora na występy, mili Państwo, posłuchajcie, gdy się będzie Wam podobać, oklaskami nagradzajcie.
Dwa miesiące już się znamy, razem się bawimy, razem też śpiewamy i razem broimy.
Nasza pani dyrektor spogląda szczerze. Dobrze tutaj będzie teraz już po.
I pani do nas dziś puszcza oko, nie ma co się martwić, w szkole będzie spoko. Rzecz to wielka niesłychanie, gdy uczniem szkoły się zostanie.
Wiele rzeczy trzeba wiedzieć, wiele rzeczy trzeba umieć.
Ty, pani o coś pytam, niech do góry palce dwa.
A jak gdy ktoś odpowiada, słuchamy cicho sam. Każdy pierwszak o tym wie, że w bałaganie źle żyje się.
Koniec lekcji i biegania, pora się zabrać do sprzątania.
Ym. Nie hałasuj w szkole, każdy ci to powie, bo hałas niszczy nerwy i zdrowie. Obraza się to brzydka wada, tak jak mówiła się nie wypada.
W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, bo znam już przepisy ruchu drogowego. Przecież ulica to nie plac zabaw, nawet na pasach trzeba uważać. Czerwone światło dla pieszych alarm, tylko zielone przejść nam pozwala. W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, bo znam już przepisy ruchu drogowego.
Choć i praca czeka nas, śmiało do niej dziś kroczymy, bo nauki nadszedł czas.
Nauczymy się literek, potem czytać, pisać też i będziemy mogli sami już przeczytać każdy wiersz.
Nauczymy się też liczyć i poznamy cały świat. Będę czas i na zabawy, każdy więcej z dziesięć lat.
Raz, dwa, trzy. Szkoła, szkoła, otwórz drzwi. Każdy z nas dobrze wie, nasz czas, że usiądź się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Idę ja i idziesz ty. Trzy, dwa, raz, na nasz czas. Maszerujemy do swych klas. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na naukę mamy chęć.
Dumą swojej szkoły być, ze wszystkimi pierwszakami ślubujemy dziś. Uczniem być to ważna sprawa i otwierać wiedzy drzwi. Uczyć się, by świat poznawać. Ślubujemy dziś.
Baczność. Do ślubowania. Ślubuję być dobrym Polakiem, dbać o dobre imię swej klasy i szkoły. Będę się uczyć w szkole, jak kochać ojczyznę, jak dla niej pracować, kiedy urosnę. Będę się starać być dobrym kolegą, swym zachowaniem i nauką, sprawiać radość rodzicom i nauczycielom. Po ślubowaniu.
Pani Dyrektor, w imieniu wszystkich uczniów klasy pierwszej proszę o zabranie głosu i dokonanie aktu pasowania na ucznia.
Witam Was pięknie. Bardzo się cieszę, że wszyscy są w tak uroczystym dla nas dniu. Witam rodziców, którzy przyszli tłumnie na nasze spotkanie. Pana burmistrza, który nas zaszczycił swoją obecnością. No i rzeczywiście jest to dla nas najważniejszy, najważniejszy szkolny dzień.
Od teraz staniecie się pełnoprawnymi uczniami naszej szkoły. Mam nadzieję, że wszyscy zwróciliście uwagę na treść tego ślubowania, które tutaj składaliście, że będziecie dobrymi uczniami, że będziecie mieć przyjaciół, szanować tych swoich przyjaciół w szkole. No bo tak jak zauważyliście, rola ucznia troszkę różni się od roli przedszkolaka, którymi do tej pory byliście. Mieliście do tej pory troszkę więcej zabawy, ale tak jak sami powiedzieliście tutaj w czasie tych swoich występów, w swoim jednym z wierszy, że macie już być bardziej obowiązkowi i że to się zaczyna szkoła. Uczycie się po to, żeby coś umieć, żeby umieć i żeby w przyszłości sprawić radość swoim rodzicom, no i rzeczywiście być dobrym człowiekiem. Moi drodzy, ale my byśmy bardzo chcieli w tej szkole, żeby uczniowie byli szczęśliwi, żeby szkoła nie kojarzyła się wam z jakimś obowiązkiem bardzo przykrym. Nie, to jest sama radość, że do szkoły możecie chodzić. Zobaczcie, jaki piękny budynek mamy. W tej chwili znosimy jeszcze trudy, uciążliwości związane z remontami, ale Państwo sami już widzicie, że szkoła wypiękniała. Remont już kończą się, zawdzięczamy to panu burmistrzowi, za co bardzo dziękujemy. Naprawdę jest inaczej. Piękne sale, świetnie wyposażone, w nowe ławki, nowe krzesła, w tablice multimedialne, w, w pomoce dydaktyczne do wszystkich przedmiotów. Bardzo dobrą kadrę nauczycielską uczniowie Państwa będą mieli. Naprawdę. Nauczyciele bardzo się starają, żeby ta szkoła była dla Was przyjemnością. A ja bym chciała, żebyście tak przychodzili do szkoły z radością, zawsze słuchali swojej pani, żebyście wiedzieli, że w klasie trzeba szanować swoich kolegów, swoje koleżanki, być przyjacielem dla wszystkich, dobrze się zachowywać, o to chodzi. Dobrze się zachowywać, żeby nikt do nikogo nie miał pretensji, a to jest już zawsze połowa drogi do sukcesu. Wierzę, że wszystko będzie dobrze i w szkole będziecie mieć same sukcesy. Drodzy rodzice, No, życzę Wam bardzo tych sukcesów Państwa dzieci. No i proszę Was o to, żebyście te dzieci wspierali we wszystkim, w każdym dniu, żeby każdy dzień kończył się pytaniem o szkołę, taką rozmową z dzieckiem, bo dzieci przeżywają każdy szkolny dzień i dzieci no, chciałyby też pochwalić się, co było dobrego, jakie sukcesy osiągnęli, a my będziemy starać się ich prowadzić tak, żeby każdy miał poczucie sukcesu osobistego, zadowolenia, że jest dobry w plastyce, w czytaniu, w muzyce, w matematyce. No to to jest dopiero pierwsza klasa, ale wszystko, wszystko przed nimi. Teraz będzie to pasowanie uroczyste, chciałam powiedzieć na rycerza, ale to prawie na rycerza, ponieważ rzeczywiście pasujemy tutaj na ucznia i tak jak mówiłam, od tej pory stajecie się pełnoprawnymi członkami naszej szkolnej społeczności, uczniami klasy pierwszej.
Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej Numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na ucznia Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju. Pasujecie na uczennicę Szkoły Podstawowej numer jeden w Rabce-Zdroju.
Znaczy kochać świat, pięknie żyć, tak jak żyje wiatr. Pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr, a ziemi życzyć naj, jak najdłuższych lat. Wiedzieć sen, uśmiech, kiedy smutno ci, gdzie ten klucz do zagadek drzwi? Masz serce tak jak ja, czujesz jego rytm. Serce podpowiada, że tak pięknie żyć, pięknie żyć, znaczy kochać świat. Pięknie żyć, tak jak żyje wiatr. Pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr, a ziemi życzyć nam jak najdłuższych lat. Pięknie żyć, znaczy kochać świat. Pięknie żyć, tak jak żyje wiatr. Pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr, a ziemi życzyć nam jak najdłuższych lat.